Magic the Gathering jest grą turową. Wyróżniamy naszą turę oraz oponenta. Aby nie było tak łatwo, trzeba podkreślić, że tura składa się z kilku części, w których dopuszczalne jest wykonywanie konkretnych czynności. Podzieliłem turę na 5 faz. Początek tury, pierwszą fazę główną, combat, drugą fazę główną i koniec tury. Początek tury składa się z trzech kroków. Untap step. Następuje odtapowanie wszystkich naszych tapniętych permanentów. Teraz rozpoczyna się upkeep. Ten krok jest ważny dlatego, że nierzadko zaczynają działać tutaj efekty kart. Krokiem zamykającym początek tury jest draw step, podczas którego dobieramy jedną kartę ze szczytu talii do ręki. Przechodzimy dalej do pierwszej fazy głównej, czyli Main Phase 1. W turze są dwie fazy główne. Jedna przed, a druga po kombacie. W dowolnej z nich mogę dograć kartę lądu, ale tylko raz w całej turze. Mogę również zagrywać dowolne zaklęcia, więc niech będzie, że wprowadzę teraz kreaturę, opłacę koszt many i rzucę zaklęcie. To moja tura, więc przeciwnik może zagrywać jedynie instanty i używać aktywowanych zdolności, aby odpowiedzieć na moje ruchy. Tym razem mi się jednak udało. Nie chcę już niczego zagrywać, więc przejdę do fazy o nazwie Combat. To podczas niej kreatury atakują, blokują i umierają. W fazie tej ukryty jest główny sposób uzyskania wygranej w Magic the Gathering, mianowicie atakowanie przeciwnika kreaturami i zadawanie mu obrażeń, aż jego punkty życia nie spadną do zera. Combat dzieli się na 5 kroków. Beginning of Combat. W czasie trwania początku kombatu nic specjalnego się nie dzieje, chyba że karta mówi inaczej. To również ostatnia możliwość rzucenia zaklęcia i użycia aktywowanej zdolności przed zadeklarowaniem atakujących. Przechodzimy do Declare Attacker Step. Teraz decyduję, które z moich kreatur będą atakować. Uwaga! Loxodon Smiter nie może atakować, bo dopiero go zagrałem. Kreatury po zagraniu nie mogą być tapowane aż do rozpoczęcia kolejnej tury właściciela. Nazywa się to Summoning Sickness. Moje pozostałe kreatury mogą jednak atakować, więc czemu nie? Tapuję je i do przodu. Ważne, by pamiętać, że wyłącznie odtapowane kreatury mogą atakować, ponieważ mogą zostać tapnięte w celu dokonania agresji. Następnym krokiem jest Declare Blockers. Jako broniący się gracz, przeciwnik może wybrać, które z jego kreatur będą blokować moje stworzenia i jak. Tylko odtapowane kreatury mogą blokować, jednak blokowanie nie wymaga od nich tapowania. Wszystkie z moich niezablokowanych kreatur zadają obrażenia przeciwnikowi, przez co zbliżają mnie do zwycięstwa. Przeciwnik zdecydował, że zablokuje tylko jednego z moich atakerów. Teraz przydałoby się troszkę poczarować. W trakcie trwania fazy kombatu obaj gracze mogą używać kart instantów oraz aktywowanych zdolności. Ja rzucę Giant Growth, obierając za cel Squadron Hawka. Teraz wzmocnię jego siłę i wytrzymałość o 3. Przeciwnik nie robi nic, więc przechodzimy do Damage Step. Rozliczane są tutaj obrażenia. Mój Squadron Hawk nie został zablokowany, więc zadaje przeciwnikowi obrażenia równe swojej sile. Kreatura blokująca i atakująca zadają sobie natomiast wzajemnie obrażenia, które odliczane są od ich wytrzymałości.
Jeżeli wytrzymałość któregokolwiek stworzenia spadnie do zera, to zostaje on zniszczony i spada na cmentarz. Moja kreatura przetrzymała cios, czego nie można powiedzieć o tej, którą kontroluje przeciwnik. Nie zmienia to faktu, że misiek został zablokowany i żadne obrażenia nie przejdą przeciwnika. Wszelkie zadane obrażenia pozostają na kreaturach aż do końca tury, więc jeżeli po drodze spotka je coś niemiłego, no to niechybnie zginą. Ostatnim krokiem kombatu jest jego koniec. Tutaj nic specjalnego się nie dzieje, chyba że efekt karty mówi inaczej, ktoś aktywuje zdolność lub zagra zaklęcie. Przechodzimy do drugiej fazy głównej, która nie różni się specjalnie od pierwszej. Mogę zagrywać zaklęcia, dołożyć ląd, jeżeli uprzednio tego jeszcze nie zrobiłem, aktywować zdolności itd. Podobnie jak w innych fazach, przeciwnik mógłby zagrać instanty i używać aktywowanych zdolności swoich kart, ale tego nie robi. To wszystko przenosi nas do fazy końcowej. Składa się ona z dwóch kroków. Pierwszy to ending step. Jeden z tych, których nic się nie dzieje, chyba że coś się dzieje. Po nim następuje clean up step. Sprawdzam, czy mam więcej niż 7 kart na ręce. Jeżeli tak, to muszę wybrać i odrzucić na cmentarz tyle, aby pozostało mi w ręce 7 sztuk. Muszę zrobić to teraz tylko ja, bo to moja tura. Na szczęście nie ma takiej potrzeby. Dzieją się teraz dwie rzeczy. Pierwsza. Wszystkie obrażenia z kreatur są uleczane. Druga. Efekty, które podają, że działają do końca tury, wygasają. Mój Squadron Hawk jest wciąż 4 na 4, dzięki Giant Growth. Teraz wraca jednak do swojej pierwotnej formy. Następuje przekazanie tury przeciwnikowi, który musi przejść przez te same fazy i kroki co my. I tak w kółko, aż ktoś wygra. Warto zaznaczyć, że kreatury, którymi atakowałem w swojej turze, nie odtapowują się w untapie przeciwnika, a dopiero w moim. Oznacza to, że nie będę mógł nimi teraz blokować. I właśnie dlatego należy dokładnie przemyśleć wybór swoich atakujących, żeby potem nie okazało się, że nie mamy czym się bronić. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnego, a tymczasem do usłyszenia.